Siemaneczko, ja jestem Dawid, a to jest czwarty odcinek z FSA 15 bądź z Farming Simulator 2015. Jak kto woli i jak kto chce. Dzisiaj zaczniemy od takiego małego wprowadzenia. Zaszło parę zmian na moim gospodarstwie i już Wam mówię i objaśniam jakie. Proszę bardzo. Zaszło parę nowych zmian. Wzięliśmy 100 tysięcy kredytu. Fakt, trzeba go spłacić, ale wzięliśmy, zakupiliśmy parę nowych sprzętów. Tutaj wymurowaliśmy taki ładny boks na belę. Tutaj kupiliśmy rozdrabniacz do bel słomy, kuchna. Fajnie, podoba mi się oryginalnie z gry. Paszowóz Sano, 10,5 tony pojemności. I beczkowóz Marshalla, 8000 litrów. No to zgrabiarka była, Kershera kupiliśmy. Postawiliśmy taką wiatę, header do kukurydzy, przyczepę samozbierającą. No i tutaj sobie usypaliśmy taką małą kubkę jęczmienia, 10 ton. I mam jeszcze nowy nabytek, zaraz Wam pokażę. Ale jeszcze mam coś dla Was. Zakupiłem 10 krów, trzeba je nakarmić i właśnie w tym odcinku tym się zajmiemy i pojedziemy trochę do koszenia kukurydzy. Tutaj mamy ładne krówki. I już idę pokazać Wam mój nowy nabytek. Tutaj usypałem sobie troszkę siana, zebrałem przyczepę, usypałem takie mała kupeczka. Idzie po nowy nabytek do odebrania, stoi niedaleko. Tutaj już proszę bardzo, po lewo. Jak widać, jest to New Holland T475 Power Star z turem Stolla Robust F300, 30, przepraszam, z łyżką Stoll i obciążnikiem tonę i tutaj taką ładną przyczepę do zboża. To zabierzmy nasz ciągnik do domu. Jak z głośnością pewnie będzie ok. O, trochę macha. Było bardzo ładnie, podoba mi się ten zestawik. Trzeba zabrać go do domu. Wydaliśmy na to bardzo dużo pieniędzy. Mam nadzieję, że się sprawi. Sprzedałem 60, bo już była za mała. A będę planował się przenieść na większą mapkę z tymi maszynami, które mam. Więc trochę potrzebuję tych koni pod maską. Ten akurat 75 koni, Zetorek 117. Zaraz tutaj postawiamy wszystko na miejsce, jak zabierzemy się za pracę. <clears throat> Weźmiemy sobie bizona, zapniemy header. O Jezu, a tu co się stało?
Jakiś bóg. Co to jest w ogóle? O, za mocno skręciłem, jak to wygląda. Dobra, odepnijmy sobie przyczepę. O, jest. I bóg. Zabierzmy obciążnik. Odstawmy go tu z łyżką, która pewnie zostawimy przy ciągniku. Obciążnik położymy tutaj. O, tutaj sobie postawimy obciążnik, pyk, proszę bardzo. Zapinamy przyczepę i będziemy kosić tutaj to pole na wprost kukurydzy. Mam nadzieję, że ta przyczepa będzie przyjmowała na siebie tą kukurydzę. Się zaraz wszystko okaże. Dobra, idziemy do bizonika. Pewnie nie będzie mnie słychać za bardzo. Tutaj się zmieścimy, tak, nocleg wchodzi. Odpalimy sobie, oświecimy sobie. O, tutaj ładnie. No, załap. O, proszę bardzo. Podoba mi się ten zestawik. Taki mały headerek. Nawet fajnie to wygląda. Odpalimy koguty i pojedziemy na pole kosić kukurydzę, czyli złote żniwa. Zobaczymy, jak będzie w ogóle. Czy to będą mocno złote, czy przyniosą parę złotych. Trzeba spłacić kredyt. Zaraz jeszcze krowy nakarmimy, zrobimy sobie tutaj skosimy kawałek. O, się najpierw rozłożyć zapomniałem. Bo tu już wyłączymy. Ciekawy jestem, jak mnie będzie słychać teraz, będę mówił głośno, bo jeszcze nie sprawdzam. O, tam chyba nie mam. Dobra, i jedziemy. Za niedługo pewnie będzie akcja obornik. Nie będę kosił wszystkich pól tutaj, co są. Zostawimy sobie coś, że to niby sąsiedzi nie pokosili. No, trochę nam zajmie to koszenie. Nie powiem, że nie, bo tu w miarę takie spore pole, a tutaj header mały.
Proszę, jak ładnie, bardzo mi się podoba ten zestawik. Może jakiś headerek już będziemy się przenosić na większą mapę, to jakiś header może się dokupi nowy. Na razie to chcę sprawdzić jak najwięcej kredytu. No i poza odcinkiem pewnie jeszcze tamto pole jęczmienia skoszę. Na wprost co teraz jest. Mam nadzieję, że mi na to czas pozwoli dzisiaj. O, ale mi się podoba ta animacja tutaj w headerze. To będzie widać, to fajnie widać. Takie kolby wchodzą w ślimaka. Fajnie, fajnie, podoba mi się. Jak na razie mam bardzo mało widzów, to jest strasznie mało. Ale to jak zwykle na YouTube trzeba się jakoś wybić. I ja się z tym nie śpieszę. Widzowie jak będą chcieli, to przyjdą, jak nie, to nie. Jak się spodobają moje filmy, to będzie fajnie. Będę się z tego cieszył. Jak ładnie zbiera. No, nawet w miarę kukurydzę sypie. I tutaj to pole w tym jest też nasze. Teraz będziemy obornikiem nawozić, będziemy orać. Może w następnym odcinku będziemy obornik wozić na pole. Możliwe. Jakiś rozrzutnik by się kupiło. Mam tutaj taki fajny. A może nawet teraz kupię rozrzutnik 5800. No to kupimy. Warfama N227. Stoi już tam ładnie na łące. Właśnie mi się wieźli. Zobaczymy, jak to będzie. W ogóle zobaczymy, ile obornika mamy na plucie. Skosimy to pole na tym odcinku. Może mi się uda. Może mi się uda zdążyć skosić to pole na tym odcinku. A jak nie, to skończę poza odcinkiem, skoszę tamto pole, żeby też nie było za dużo odcinków ze żniw, bo to przynudzę już nawet trochę tak siedzenie odcinek posiedzi kombajnem. O, tutaj pewnie sobie kręcimy, weźmiemy ładny łuczek. I następny odcinek już pewnie będą z orania, też 2-3 odcinki zrobię z wożenia obornika i z orania.
O, tutaj tak ładnie. Nie wiem też, jak jakość nagrywy, bo jeszcze nie oglądałem swojego odcinka, jak jakość dźwiękowa, czy mi tutaj pasuje wszystko. Podgląd jeszcze zobaczę sobie wtedy później. Kurde, jakie omijaki, coś ten header nie zbiera dokładnie. Nie wiem czemu. Trzeba chyba tak jechać, żeby miał trochę zapasu. Dziwne. Ale podoba mi się ten header. Nie wiem, jakiej on jest produkcji. MFK? Nie wiem, nie znam. Kurczę. Trzeba bardziej się wysunąć. Jak to wygląda. Podoba mi się ten duży szklany zegarek. To ładnie, wszystko pięknie. Już chyba jeszcze kiedyś drzwi otwierały. Ale dobrze pamiętam. Tak. No, drugie okno, proszę. No, nawet fajnie, fajnie. Nawet nie wiedziałem, że ta szyba się otwiera. Fajnie wiedzieć. Ale nie jaka strzeliłem. Trzeba poprawić. No dobra, jeszcze nakarmimy krowy. Tutaj zrobię do końca ten przejazd. Nakarmimy krowy. Akurat 11 minuta. Strasznie szybko ten czas leci. Od razu zobaczymy, sprawdzimy, czy ta przyczepa przyjmuje zboża. Cofniemy sobie tu, zaraz podjedziemy Hollandzikiem. Zgasimy światło, się przejdziemy, już nie będę używał tabulatora, żeby się przenieść. Też chcę grać jak najrealniej. Teraz pewnie będzie za cichy ten New Holland. O. Jeszcze kawałek pola zostało. Zwolnimy sobie do 25. Podoba mi się ten New Holland z modów. W ogóle mam taki pak New Hollandów od 55 koni do 600, nie pamiętam, 600 parę, tam było 690 chyba. No i nie do tego wsiadłem, co chciałem. O, nie przyjmuję.
A czemuż to nie przyjmuje mi zbóż? A jest. Dobra. A nie przyjmuje, nie wiem czemu. Zaraz sprawdzę. Nie wiem, czemu nie chcę przyjąć. No nic, trudno. Czyli ta przyczepa będzie tylko do wywożenia obornika. No dobra, to teraz pójdziemy nakarmić... No się teraz tak. Pójdziemy nakarmić krowy. Czas jeszcze na to pozwoli. No właśnie, jeszcze zapomniałem ile mamy obornika. 14-15 ton. Powinno starczyć. Zobaczymy, jak wydajny będzie ten obornik. Zapniemy sobie tura. <clears throat> Tura z widłami. Wrzucimy tym krowom dwie bele siana. Kiszonki na razie nie mam i nie wiem, czy będę miał na tej mapie. Bo chyba będę ją zmieniał za niedługo. Wyciągniemy sobie koszowóz. Podoba mi się bardzo ten koszowóz. Ciekawe, zmieści się tu ten zator, czy nie? Zmieści się. Powinien przynajmniej. Dobra, weźmiemy dwie bele. Wrzucimy do paszowozu i nakarmimy krowy i będziemy kończyć akurat 15 minuta. Dobra, załapało. Dobra, sobie cofniemy do tego. Podepniemy O, się zmieścił na milimetry. Jak tu w ogóle, czy to przyjmuje? Czy nie wysypuję na darmo? O, przyjmuje. Dobra. Ładnie, pięknie. Podoba mi się ładnie krówki. Jeszcze pieniądze, będzie trochę z krów. Gdyby była kiszonka, by więcej dawało tego mleka, no ale cóż. Trzeba sobie jakoś radzić. Na razie nie mamy za dużo bel, żeby owinąć. Odstawimy na miejsce i będziemy kończyć. Dobra, walniemy sobie zdjęcie na wizytówkę. Wyłączamy wszystko. Pyk. I zdjęcie poszło. Dobra. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.